Ja w ogóle nie ogarniam życia jeszcze. Zaczynamy poranek od kawki. Mój syneczek już się obudził. Oczywiście niezastąpiona poduszka do karmienia. I lecimy z dniem. Cieszę się, że mogę już pić kawę, bo powiem Wam, że pod koniec ciąży miałam już za wysokie ciśnienie i kawy pić nie mogłam. Natomiast teraz już powracam do kawki. Jedna dziennie i jest ekstra. Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Witam się z Wami już po porodzie. Wiem, że długo mnie tu nie było, ale to wszystko związane było z tym, że no jakby musiałam urodzić dzidzię. No i dlatego tak długo to trwało. Część z Was nie wie, ale już rozwiewam wszelkie wątpliwości. Mój synek nazywa się Nikodem. Postanowiliśmy, że będzie Nikodem, że będzie nazywać się Nikodem. Mówiłam Wam wcześniej, że daliśmy sobie tak kilka procent tego, żeby ewentualnie zmienić imię, jak go zobaczymy, czy będzie pasować, czy nie będzie pasować. No i uznaliśmy, że zdecydowanie pasuje. Tutaj, kochani, połóż się, połóż się, połóż się. Och, moje... Co mój robaku śliczny? Co mój śliczny robaczku Jak widzicie, szlafrok jest i to jest moja główna stylizacja przez ten ostatni czas. No nie ukrywam, że ten połóg daje mi się we znaki. No nie jest to łatwy czas dla żadnej kobiety, dlatego wydaje mi się, że taki spokój i ten czwarty trymestr powinien być zapewniony nie tylko dla dziecka, ale też również dla kobiety. Ja jestem aktualnie po cesarskim cięciu i jeszcze dochodzę do siebie, jeszcze ta rana mnie, no nie ukrywam, boli. Także no spokojnie, spokojnie dochodzę do siebie. Jeśli chcecie obejrzeć taki, jeśli chcecie, żebym nagrała taki film z moją historią porodową, to dajcie mi znać w komentarzu. Myślę, że coś takiego nagram, jak już mi opadną emocje, jak już będę po połogu, bo jednak no nie ukrywam, że jest to bardzo <laughs> emocjonujący dla mnie czas. Bardzo dużo się wzruszam i w ogóle no dużo, dużo generalnie płaczę. Dlatego myślę, że taka historia porodowa pojawi się dopiero za jakiś czas. Sama chciałabym coś takiego obejrzeć przed swoim porodem, więc myślę, że warto jest poruszać takie tematy tabu, chociaż dla mnie to nie jest temat tabu. No warto według mnie nagrywać i mówić o tym też, że te ostatnie dni przed porodem były dla mnie naprawdę już mega ciężkie. Czułam się opuchnięta, wielka i po prostu jak taka cykająca bomba, dlatego no trochę mniej mnie było też na YouTubie. Na Instagramie dałam sobie po prostu taki czas. No spokojnie, rybko, spokojnie, misiaczku mój śliczny. No i co? I cieszę się, że już jestem po. Opuchlizna mi <laughs> zeszła. Jeszcze trochę jest, wiadomo, ale to już jest o niebo lepiej, także no. A tak się prezentuje mój brzuszek po porodzie. Jak widzicie, nie znika on nagle. Jestem 2 tygodnie po porodzie i on będzie się po prostu obkurczać powoli. Myślę, że jeszcze zejdzie mi ten brzuszek. Chociaż No, zobaczymy. No, trzeba będzie też poćwiczyć trochę. To jest taki grzeczny, najedzony. Co? Kto jest taki grzeczny i najedzony i szczęśliwy? Mój synuś, tak? No, mój synuś. Ojejku, moje kochanie. Daję mamie się napić kawki, umyć włosy. Powiem Wam, że te obrazki są naprawdę świetne dla niemowlaków, ponieważ one naprawdę interesują ich wzrok i pięknie tutaj mój synek wodzi wzrokiem po tych paskach i tak dalej. Także no, polecam Wam, jeżeli chcecie może kupić jakiś prezent dla noworodka, który Wam się urodził w rodzinie, no to takie właśnie takie zabawki sensoryczne jak najbardziej polecam. Te są z Lula Love. Swoją drogą bardzo, bardzo lubię tę firmę dla dzieci. A teraz pokażę Wam coś dla mamy, ponieważ mam tutaj staniki. Staniki do karmienia piersią. No jakby kto powiedział, że nie może być sexy w ciąży, tak? Karmiąc piersią. No kto tak powiedział? No to wprawdzie czar pryśnie, jak się włoży wkładki laktacyjne, ale nieważne, nieważne. Staniki są przepiękne. Słuchajcie, jestem fanką tego. Tutaj ma takie bardzo ładne na dekolcie paseczki i ten będzie bardzo funkcjonalny, no bo tak jak mówię, wkładki laktacyjne sprawią, że czar troszeczkę pryśnie, <laughs> aczkolwiek no są bardzo piękne, ten miętowy też jest super. I jak widzicie, tutaj można odpiąć przy każdym staniku. A tutaj jak? O, tutaj nie wiem jak. Czy to jest do karmienia piersią? Może ten nie. Jak to się odpina? Nie wiem, jeszcze do tego nie dotarłam. W każdym razie ten się odpina, ten się odpina, ten się też odpina. A ten? O, niuniu, już idę. Nie wiem, tego nie ogarniam. Cywciu, co uważasz na temat Nikodema? Co uważasz? No powiedz. Cywciu? No powiedz, co uważasz. Wszystko ok? No po prostu jest zaciekawiony, ale tak zdystansowany. Także mam wrażenie, że dopiero się poznają i wszystko na spokojnie. Cywilek też jest troszeczkę zdezorientowany i nie wie, o co chodzi, prawda? Nie wiesz, o co chodzi. Ty to masz własne sprawy na głowie, nie? Zabawę, znajomych, swoje pieski ukochane, a nie jakieś tam szczenięta ludzkie, nie, Cywciu? Policzek ci się zawinął. Cywciu, policzek ci się zawinął. On jest, słuchajcie, teraz zmęczony po spacerze, bo my staramy się po prostu go wymęczać na spacerach i żeby on miał jakieś takie swoje atrakcje. Także dużo się bawi z innymi psiakami. Jeździmy, znaczy mąż w zasadzie jeździ na jakieś tam no, wybiegi dla psów, także staramy się, żeby on miał zapewnione atrakcje jak najwięcej, żeby w domu był zmęczony. Czyli de facto nic się nie <laughs> zmieniło w sumie, odkąd mamy Dzidzię, bo no zawsze tak było, że w domu on odpoczywał, A na dworze szalał. Tak serio to go troszeczkę olewa. Ja wiem, że on może się troszeczkę czuć zdezorientowany nową sytuacją, ale staramy się go zapoznawać z Nikodemem. Ja mu daję wąchać pieluszki i w ogóle zapraszam go do pokoju, żeby on po prostu uczestniczył też aktywnie w życiu młodego. No i żeby nie było tak, że czuje się jakiś pominięty czy coś, ale on po prostu sam siebie nie ma czasami ochoty i jakby mam wrażenie, że ma swoje sprawy na głowie teraz i w ogóle ma gdzieś to, co dzieje się w życiu <laughs> rodzinnym. Jesteśmy na pierwszym spacerku. Cywilek też jest oczywiście, grzeczniutki. Nie, Cywciu? Aha, Cywcio mam nie gdzieś. Cywciu, wpadniesz w lód. Wiele z Was pytało właśnie, skąd mam wózek. Wózek mamy z Espiro i to jest jakby chyba 4 w jednym, tak?
Nie.
Nie? 3 w jednym? Dobrze mówię?
Nie.
My już po spacerku, a chciałam Wam jeszcze pokazać wózek, z którego jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni. Ja wybrałam ten szary, <laughs> ale dostępne są też inne kolory. Później będziemy mogli go zmienić na spacerówkę, bo to jest takie 2 w jednym. Tak, 2 w jednym. No. A ja tak wyszłam na spacer w spodniach od piżamy. No ale jestem w połogu, więc halo, norma. Powiem Wam, że nic teraz tak nie cieszy jak zakupy dla mojego synka. Kupiłam mu już na 3-miesięcznego wprawdzie, na wiosnę, takie dwie kurteczki. One są bardzo piękne, tutaj mają podszycie takie misiowate. No i tutaj jest ta kurteczka brązowa, mega mi się podoba i powiem Wam, że fajne jest to, że one są zarówno dla chłopców, jak i dla dziewczynek według mnie, także jest to na duży plus. Rzeczy są z marki Okaidi. I tutaj są właśnie śpioszki przekładane przez głowę. Mój mąż woli zdecydowanie przekładane przez głowę, ja wolę te z odpięciami. Natomiast no tutaj mamy z kotkiem paski i tutaj jeszcze z takim wzorem kotków. O Boże, coś, odświeżacz powietrza zaczął wariować. Tutaj mam jeszcze takiego pajacyka z zakrytymi stópkami, z kamizelką białą, także też bardzo fajnie wygląda. Czekajcie. A, to są takie misie, ale w sumie nie widać <laughs> tego za bardzo, bo ten print jest naprawdę bardzo maleńki, aczkolwiek no śpiochy są bardzo, bardzo ładne. Tutaj mam jeszcze takie śpioszki z kołnierzykiem. No, kołnierzyk wygląda naprawdę uroczo, jeszcze nie mamy nic z kołnierzykami, także no elegancko. Mam jeszcze taką bluzę w paski, ona jest cieplejsza i te wszystkie rzeczy są już na takiego 3-miesięcznego bobasa. Kochani, ja wiem, że to był bardzo chaotyczny vlog. Ja w ogóle nie ogarniam życia jeszcze. Odnajduję się w nowej rzeczywistości. Także wybaczcie mi wszelkie jakieś tam mankamenty, ale mam nadzieję, że z następnymi vlogami <laughs> będzie już coraz lepiej. Także subskrypcja, łapka w górę, na Instagram zapraszam i bajo. Do zobaczenia.